No i tutaj zdania nie zmieniam, bo to faktycznie walczył komando z harcerzem, tylko że Andrzej Gołota, widać te wszystkie jego ringowe wojny, które on w życiu stoczył, dodatkowo ta ciągła, wlecząca się za nim kontuzja lewej ręki, no spowodowała to, że Andrzej już choćby nawet nie wiem jak bardzo chciał, no to pewnych rzeczy już nie przeskoczy i ta lewa ręka po prostu do takiej sprawności, jak miał kiedyś, już nie wróci. I to jest przykre, no ale niestety tak jest. Andrzeja mi bardzo szkoda. Bardzo mi szkoda, bo on sobie nie zasłużył na taki koniec. Przede wszystkim trzeba sobie sprawę postawić jasno. Takiej walki nigdy nie powinno być. Ja od samego początku, jak pamiętacie, jak został ogłoszony ten pojedynek, byłem troszkę zniesmaczony tym wszystkim. Przemysław Saleta nigdy w życiu nie zasłużył na to, by stanąć w ringu z Andrzejem Gołotą. Andrzej Gołota to człowiek, który stoczył wiele ringowych wojen, jak już powiedziałem, na przykład z Samsonem Pułką, Danielem Nicholsonem, Riddickiem Bowe, Mike'em Tysonem, Michaelem Grantem. Natomiast jeśli chodzi o Przemysława Saletę, no to ja osobiście przypominam sobie jedną taką wojnę. To w Miami w 2005 roku, jak się zamknął w ubikacji na sedesie, bo się za dużo gruszek najadł. I to była ta najcięższa wojna, jaką ja pamiętam, jaką stoczył. Wygrał po ciężkich bojach. Innych sobie nie przypominam. Przypominam sobie szybkie bicie z rąk Mawrowicza, szybkie bicie z rąk Luana Krasniki, szybkie bicie ode mnie. No i myślę, że jak sędzia by mnie od niego nie odciągnął, to a może dobrze mnie odciągnął, bo ja bym go tam chyba zatłukł wtedy, także może faktycznie dobrze. I z takich sytuacji go kojarzę. Dlatego powtórzę jeszcze raz, nigdy w życiu nie powinno do takiej walki dojść. Andrzej Gołota to człowiek, który stoczył wiele ringowych wojen i nigdy nie zasłużył sobie na takie pożegnanie. Jeżeli mnie ktoś próbuje wmówić, różni dziennikarze, że to była piękna, pożegnalna walka, no to może dla nich. Dla mnie to nie była piękna, pożegnalna walka. Dla mnie to było niemiłe, że tak powiem, doświadczenie, że musiałem oglądać mojego wielkiego idola w walce z takim partaczem, jakim w stosunku do Gołoty zawsze był Saleta.
No, ale to jest naturalny instynkt, no to jest instynkt przetrwania. No Andrzej miał jakiś kryzys, jeśli chodzi o kondycję, no i może w ten sposób próbował się ratować. To dla mnie to nic dziwnego, no zostało ostrzeżenie, no i w czym jest problem? Ja absolutnie nie będę tutaj rozpatrywał na takie drobne części tego zagadnienia. Ja powiem szczerze, widziałem Andrzeja Gołotę kilka razy na treningu przed tą walką. Na tym treningu prezentował się znakomicie. Oczywiście jak na człowieka, który cały czas walczy z tak wielką kontuzją lewej ręki. To prezentował się bardzo dobrze. No cóż, no to jest decyzja Andrzeja. On bardzo kocha ten boks. Ciężko mu się widać z tym ringiem pożegnać i jeżeli Andrzej Gołota zadecyduje, że jeszcze wraca, to ja po raz kolejny, tak jak zawsze, będę z całego serca trzymał za niego kciuki. Chyba tak, ale to jeszcze nie czas, bo jeszcze chyba nie ma takiej potrzeby, abym wrócił. Jeżeli wrócę, to wrócę tylko i wyłącznie do boksu, ale to najwcześniej po wakacjach. Wiesz co, no nie, no ja nie chcę teraz powiedzieć pewnej rzeczy, żeby potem nie było, że ja dążę do walki z nim, bo ja wcale nie dążę do walki z nim, ja go zbiłem i nie interesuje mnie to, co on sobie tam teraz gada lub tam jego ci poplecznicy, nie, że to jednak on wygrał. Nigdy w życiu nie zgodzę się z taką decyzją, że on wygrał pierwszą walkę, ponieważ mnie po prostu z niego zdjął sędzia. No. Zdjął mnie sędzia, gdy go po prostu już ubijałem. No i tyle w tym temacie. Padł na matę, już czwarta, to była czy trzecia sekunda, prawy cep na głowie. No dla mnie to, jeśli chodzi o ręce, naprawdę jakiś żaden rywal i oczywiście w życiu bym takiej walki nie unikał, wręcz przeciwnie, wiem jakby się zakończyła, natomiast absolutnie nie mówię tutaj, że chcę z nim walczyć, żeby potem nie było, że ja chcę z nim jakąś walkę, bo to największe bicie w swojej karierze Saleta dostał ode mnie i tego już mu nikt nie zabierze i musi z tą świadomością żyć.